Dobry.
Skąd się wziąłeś?
A, stąd.
Cześć.
Siema. Siema.
Siema.
Za pierwszym razem wiesz, stanąłem na tym, skoczyłem normalnie, coś tak wiesz, mówię i
Teraz, a?
Dźwięk.
Z dźwiękiem czy bez?
Siedem osób skoczyło, tam już to już tak dużo wiesz, trzeba wracać.
And I say if, if you know if they uh, he said to me that he
Deve ser tipo esse bagulho que o cara falou, descer assim, sete, tiro.
Ale radzisz mi tym naprawdę tym tym kamerką.
Nasz nowy lider? Nie ty.
To się, że jest prosto chyba cały czas.
Muszę trochę tego kurwa.
Pokaż bica, bo pokaż bica, bo nie mówię, że fotomontaż.
Nie, na koniec obozu powiedziałem, nie? Na razie wiesz, jeszcze muszę kilka ćwiczeń zrobić.
Or not? Yeah.
Ile to kopa mogło być kilo?
Jest pięknie.
No kolejką musisz się przejechać, bo jedziemy na górę na to, nie?
Ale tam nie zjadę.
Czemu, daj spokój.
Chyba że zamknę oczy i ty mnie przytulisz, tak powiem.
Nie, nie, da, nie damy rady we dwóch, wiesz?
Co? Nie bój się, ze strachu to ja bym skoczył na ciebie i...
Ja będę... Ja wezmę pasek jak na filmach, weź za tobą będę jechał, nie? Jak chcesz. Ty powiedz, trzeba powiedzieć do Wojtka, że jak lodu nie będzie, to może na górę wejść zebrać trochę, nie?
After six game until
Siema.
Co tam?
two thousand euro. And you play for two thousand until you don't lose.
Eee,
<laughs> When you lose, again in the beginning.
Dobra. Spoko?
And you, you, you yeah.
Spoko, dobra. Spoko, spoko.
Yeah, you six hundred, eight hundred.
Spoko, spoko.